No cześć, moi drodzy. Witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Fortnite. Dzisiaj jest ze mną Szymon, ale on na chwilę poszedł gdzieś. Zaraz przyjdzie. Miałem nagrać jeszcze ten Call of Duty, bo już jeden nagrałem, wiem, ale to kiedy indziej nagram Call of Duty. Dzisiaj nagram Fortnite z Szymonem. Także czekamy, moi drodzy, na Szymona, aż przyjdzie. Moi drodzy, wybaczcie, że taka cisza, ale po prostu czekamy na Szymona. A tak w ogóle, moi drodzy, to powiedzcie mi odnośnie Call of Duty parę rzeczy, żebym mógł się podszkolić.
Jesteś Szymon? Nie, jeszcze go nie ma. O, jest. No to dobra, przywitaj się. No, jest, jestem z Szymonem. Dobra, gotowość, Szymon, dajemy, jedziemy. Rozegramy sobie gierki, nie wiem, z dwie, z trzy, może max. W sensie mam na myśli, bo tak to poza odcinkiem pewnie, że będziemy jeszcze grać, nie Szymon, ale mam na myśli, że dwie gierki, trzy, że pod nagrywanie, nie? Tyle gdzieś. To miałem na myśli. Dobra, ładuje się. Zaraz ci pokażę, Szymon, że ten. Że się naprawdę podszkoliłem. Tylko widzisz, najgorsze jest to, że jak ich jest, Szymon, czterech czy ośmiu na jednego, no to nie da rady, nie? Choćbyś nie wiem. Choćbyś nie wiem, jaki był, wiesz, silny, to nie dasz rady. Ja pokonałem raz czterech, ale to kolejnych czterech mnie zaatakowało. I mówię, i po prostu no nie dało się tego. Co mówisz? No. Jejku.
No i było chyba 20, 20, ja miałem top 6 top 7.
Aha. Weźmiemy sobie zadanko, mówię. No, najgorzej jest, wiesz kiedy, Szymon? Jak jest 16 czy tam 10 ludzi, wtedy jest najgorzej. Bo zanim oni się poznajdują, zanim co, to jest wtedy najgorzej. Dobra. Dobra, moi drodzy. Zaraz ten. Szymon, patrz. I teraz nie wiem. Lecieć za tobą, czy nie? Dobra. Wiem, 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 widzę tu. W ogóle to nie wiem, czy wiesz, Szymon, nie mówiłem ci, naprawiłem sterowanie.
Czy?
W Fortnite.
Dobra, jest tu broń, gdzie ten, dobra, okej. No, coś mi się wydaje, bo to jest chyba najlepsza miejscowa, bo ja oglądałem poradnik, to jeden gościu też tu lądował. To jest chyba... Czekaj, szukam broni. Szukam. Czekaj. Gdzie? O, dzięki. A nie, to nie jest broń. Co to jest? Tak, a. A, dobra. Aha, no dobra, okej. Tylko mówię, pierwszy raz tym gram, to może zobaczymy, jak mi to pójdzie. O, i już najgorsza jest ta burza. Oko burzy zmniejsza się, zwiększa się. Mówię, tu najlepiej zgrać z kimś, Szymon, wiesz, bo... Czekaj. Czekaj, chodź tu.
Byłeś.
No ja ci mówiłem, Szymon, to... Patrz, patrz teraz, gdzie on jest. Patrz, patrz, patrz. Widziałeś to?
No. Ej, Kuba, daj mi tego. Daj mi tą i dwa,
No.
i trzy.
No.
Broń. Daję ci na broń. Za
No. No już, no. No i najedź na broń.
ty.
Opuść przedmiot. Dobra, już. Ja dwóch już zabiłem, przypominam. <laughs> A, no tak, sorry, sorry, sorry. Nie no, to oczywiście takie żal. Ja nie lubię się tak przechwalać, ale... No okej. Patrz. I zabity. Nie, niezły jestem, co? Już. Z początku...
No.
Co mówisz?
A ja mi się poduczyłeś się.
No widzisz? Tylko mówię, no jak mnie zaatakują, wiesz, 8 na ten, no to nikt chyba nie ma szans. Nawet jak jest ktoś bardzo dobry. No bo zobacz, zastrzeli jednego, to go drugi atakuje, trzeci, czwarty, aż w końcu ten.
Ja, mało to zaraz zobaczysz później. Będzie ich dwóch czy z trzech. Gdzie? O, jest ktoś?
Gdzie, gdzie?
Nie wiem, strzały słyszałem. Ale nie wiem, gdzie jest. Czekaj.
O, chodź.
Dobra. Dobra, już.
Uwaga.
No już. Dobra, no dawaj. No, słyszałeś, też strzały były, tylko nie wiem gdzie.
Czekaj.
Mówię, Szymon, tak jest, że wiesz, nie każdy jest dobry we wszystko, tak ci powiem. Dobra? Nie każdy jest dobry we wszystkim, Szymon. Ja jestem dobry, wiesz, w tym, no to...
Chuj.
No mówiłem. To gdzieś.
Jak powiem, to od razu E. Trzymaj.
Dobra.
E. O kurde, jednak nie, nie.
No. No, o, ja.
O, dobra. Skacz, skacz.
No.
Leży. Zabiłem.
Dobra. Patrz. Zabity też, dobra. Ten się czołga. Dobra. No i już. Dzięki, Szymon, bo już ten to już jest jakiś silniejszy, widziałem. No nie.
Zabiłem.
Dzięki. Czekaj, ja się uleczę. Ty wiesz, co mi Tomek powiedział? Że on by się chciał z tobą 1 na 1 w Fortnite zmierzyć, bo mówi, że jesteś słaby. No Tomek tak powiedział, przecież to nie moje. Ja uważam, że jesteś mega dobry.
Ale jak? On ma jakiś komputer.
No, znaczy no chcę na tym. No ma jakiś komputer swój, mówi, że przyniesie, bo tata mu kupił z podświetloną klawiaturą. Ma zainstalowany Fortnite. No, mówię. Ja mówię, ja wiem, że ty jesteś naprawdę mega dobry. Ja ci podziwiam, ale no nie wiem, co ten brat taki.
O, o.
Oj, wiesz co, jakoś niedawno, ale... Kurde. Czekaj. Jest, zabity. No widzisz, Szymon? Dobra, okej, tylko sobie pierwszą apteczkę wezmę, poczekaj. I co powiesz już, ile tu już było? Chyba 3 zabójstwa, nie? No. No już. No widzisz i patrz, jeszcze ani jeden nie. Mówię, no to jest lata, wiesz, lata praktyki, czy tam, jak to się mówi, nie?
No ja w Fortnite gram od siódmego sezonu.
Widzisz, no a ja widzisz, no to,
Że mój moc, ten średni brat nie ma Fortnite'a, nie? Ale taka starsza ma, kurwa, to widzowie będą wiedzieć, tak, szkarka taka dalej.
no,
Oni pewnie będą wiedzieć.
no to widzisz.
Ma nagrania, gdzie się grał.
Aha. Ja mówię ci, Szymon, najgorzej jest, jak oni mają jakieś mocne bronie, no to wtedy to już wiesz, tak, wtedy zanim się obejrzę, to mnie już na hita zdejmą i to jest tak. No tak to widzisz, jak mają, dobra. Właśnie dzięki, bo to jest to. Tylko to do 50 może być, tylko więcej nie może być. Poczekaj chwilę. Czekaj, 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 czekaj. Teraz ta broń, już siadam, już, tylko muszę... Dobra, no. Jedziemy. Ej, musimy iść szukać jakiejś broni, bo ja mam tylko 26.
26 broni masz.
No, tych. Strzałów. Musimy gdzieś szukać broni, bo w końcu nie będę miał tym. Poczekaj. O.
Mega nie trafiam. Odsuń trochę.
Dobra, no. Patrz teraz na to. Widziałeś to z daleka, jak go... Nie zauważył mnie, ej.
Lecę tam do nich, mówię ich.
A brakło mi amunicji, super. Ja. Może buduj się, Szymon, buduj.
Nie. Jakiś kręgiel był, człowieku.
No wiem, no ale tylko, że ja, nie, ja bym go zabił, tylko że ja broni nie miałem już. Już mi się skończyła. Ale dzięki, mówię, poczekaj tam. No, no, a to jest dobra jakaś. Dobra. Dobra, dzięki, dzięki, Szymon, mega dzięki. Dobra, czy co tu pozbieram?
Siadaj.
Dobra, już. No, dawaj, jedziesz.
Po co umiem, patrz, hejpa.
No.
Cio, cio.
No, dobre. Ty, 29 graczy, my to mam nadzieję porobimy. Mówię, sam to ja jak ich się mnoży, tak jak są w teamie, to ja nie dam rady ich sam, wiesz, wygrać tą grę. No, bo, ale widzisz, no dzięki.
Spokojnie, spokojnie.
<laughs>
U mnie ludzie.
No już idę, poczekaj.
A Kuba mityczna, to znaczy, że taka wiesz, najlepsza, najlepsza.
O kurde, no to nieźle. Ty, no to nic dziwnego, że...
Nie wiem.
No daj, ja już tam idę do ciebie. Zaraz ich tam porobię. Czekaj, tylko ja po wodzie trochę mi jest nie fajnie ten, gdzie oni są. Zabiłeś już ich, dobra, dzięki. Gdzie ty jesteś? A, tu, dobra.
W drugą stronę.
No to dobra, to poczekaj. I moi drodzy, będzie za niedługo zwycięstwo, wygramy to.
Chyba się znajdą jakieś najlepsze rzeczy.
No, ale mam nadzieję, że nie. Nie ma co. Ej, ale burza idzie. To mnie się. Ale jest daleko. Najgorzej jest, jak jest burza i gracze. Wtedy to już nie wiem, wtedy to jest najgorzej. Jak cię dosięgnie burza, nie Szymon? I są gracze jeszcze cię strzelają. Wtedy to już jest najgorzej.
No, smetana.
No.
Widzę, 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 tam u ciebie jest, widzę, widzę.
Gdzie? Gdzie? Koło mnie?
No gdzieś widzę tam koło ciebie, ale nie wiem gdzie, bo idę tam, jest ten czerwony guziczek taki, nie? No, że ktoś strzela, taka czerwona i koło ciebie tam było. Tylko nie wiem, czy, wiesz, może być trochę oddalony, nie? O, dobra.
No, banan.
<laughs> No tak, dobry. Zjem sobie dodatkowo. Ej, ej! Co jest? Ty, ale co on ma za broń? Przecież tak się. No i widzisz, mówię, ja jestem dobry, tylko jak mnie ktoś załatwi w sekundę, no to. Nie jest. Dawaj, Szymon, bo on jest. Patrz, no ja ci mówiłem, on jest jakiś. O.
Oj! 3 HP!
Ty, Szymon, nie, no nie. Ja nie mogę. No ja ci mówiłem, ja jestem dobry, Szymon, tylko widziałeś, co się działo, nie? Z tym teraz. Jak już tobie było go ciężko, to już wiesz, a co dopiero mi. Co?
No na mecz. On tam jest? Czy go tam nie ma?
No właśnie nie widziałem, to jest najgorsze.
Nie, on chyba uciekł. Tu jest, tu jest, tu jest. Dobra, wjeżdżam, nie zastanawiam się, siema. No!
Kurde, no nie, ale ty, on naprawdę jest jakiś kozak. No sorry, moi drodzy, no. Tak?
No.
Sorry, moi drodzy, ale no to był jakiś naprawdę, wiesz, jak Szymon nie dał rady, który jest naprawdę mega dobry w tą grę. Szymon, bo jesteś mega dobry. Od razu ja ci to, bo to po prostu, a co mam ja powiedzieć, nie, Szymon?
No.
No. Jak już ty nie dałeś rady, to ja już tym bardziej, bo ja jestem.
Ej, a
No pewnie, to sobie następnym razem możemy zrobić. No dobra, ale to po tym odcinku, bo to się nagrywa odcinek jeszcze, nie? To.
No bo zakończ na tym i zaraz się zrobi streama. Zaraz. Zaraz.
No dobra. Także, moi drodzy, ja ten odcinek ten kończę. No i co, za chwilę, za 5 minut słyszymy się w live z Fortnite'a. Cześć!